Dobrze, moi drodzy, a więc ogólnie dzisiaj wrócił najprawdopodobniej, z tego co czytałem, lepki lasek oraz mroczne moczary. Nie, mroczne moczary, mroczne, nie, dzikie moczary, Jezu, już zapomniałem, jak to się nazywa, ale ogólnie stara miejscówka z czwartego sezonu i z szóstego sezonu, ponieważ lepki ostatni, z tego co pamiętam, ostatni raz był w szóstym sezonie, ponieważ w siódmym sezonie już nadeszła ta wielka góra lodowa i całą mapę tak naprawdę zamieniła, no prawie całą połowę mapy zamieniła w zimę. Więc moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie solówki i zobaczymy te miejscówki i zobaczymy, jak to wszystko wygląda, także już tutaj nie przedłużam i lecimy. Dobra, a więc ogólnie z tego co widzimy, zmian na mapie, ja myślę, że będzie więcej tego lepkiego lasku i mokrych moczarów. Dobra, to z tego co widzimy na mapie, no trochę te miejscówki zostały takie pomieszane. Teraz polecimy na moczary może, bo w zasadzie mam po drodze. Mam nadzieję, że wywalimy się tak w środku meczu, tak żebyśmy <laughs> mogli chociaż połowę meczu przeznaczyć na mokre oraz połowę na lepki. Ale dobra, zacznijmy od mokrych. Zacznijmy od mokrych. Wyskoczymy sobie jakoś nad sklepową sadybą. No dobra, no nie, zobaczymy. No i czekaj, czy to jest więzienie? Czy wy chcecie mi powiedzieć, że więzienie wróciło? No co ty gadasz? Nie, no to nie, to jest więzienie, czy co to jest? To jest więzienie. Więzienie powróciło, żeż ty w mordę, Jezu, jak ja dawno tych miejscówek nie widziałem. Ja ostatni raz więzienie widziałem w czwartym sezonie. I to jeszcze rozwalone było, pamiętam. Ale sztosik, dobra. Dobra, to słuchaj, to w takim razie, czy to jest dalej rozwalone? Więzienie. Nie jest rozwalone. Nie, ja już się gubię. Nie wiem, zobaczymy. Na razie nie. Nie, bajeczne mokre moczary odpoczynku. Kucnij, by zmienić się w rekwizyt. Jak kucnij, by zmienić się w rekwizyt? No nie mów mi, że... Dobra, mamy... To z drugiego sezonu! Jaki sztos! Nie mów mi, że tam mi... No nie mów mi. Gościu. Gdzie on jest? On do drugiego poleciał. Ja nie ogarnąłem. Jest tu. Co? Co? Co ty gadasz, że ja się w kaktus zmieniłem? Jest tu, jest. Co to? Co to był chłop? Ej, no nie mów mi, że... Co się dzieje? Ja nie mogę kucać w ogóle. Aha, to jak ja kucam, to się zamieniam od razu. W tym sensie, co jest grane w ogóle? <laughs> XD. Patrzcie. Escape? XD. No co ty gadasz? Tu się da zmieniać normalnie w miejscówki. Tam jest jakiś znak, widzę. O nie, mordo, o nie. Ja cię słyszę. Dobra. Dobra, ogarnąłem. Ty, ale beka z tego, ty. Jest tu.
Dobra, dobra, zbugował się, zbugował się, zabiliśmy. Jezu, jaka sztos miejscówka w ogóle to jest XD. Jezu, jaram się jak dziecko. Dobra, zabiłem kolejnego, nie wiem, co się dzieje. Co się dzieje w ogóle? XD, jakie sztos miejscówki tu są. Dobra, pijemy po tej i lecimy dalej, 5 fragów mamy. Ej, te mokre moczary, wiecie dlaczego? Bo tu jest ten pistolet z drugiego sezonu, to jest maszynowy, najlepszy pistolet moim zdaniem. Jedna z lepszych broni, jaka została dodana do tej gry. Nie no, propsy, słuchajcie, bo ja już powiedziałem, słuchajcie, bo już coraz większe plotki chodzą, że o, Fortnite się kończy, coś tam, coś tam, nie? Ja cały czas stoję tak naprawdę po stronie Fortnite'a, ale z tego, co ja widzę, co oni dodają, to naprawdę mnie ta gra coraz bardziej przyciąga, żeby zostać, nie? Nie wierzę w to. Jezu, w ogóle można tu się zmieniać we wszystko już. Nie, Jezu, ta gra po prostu wymiata, nie? Z drugiego sezonu jest ten maszynowy pistolet. Ja chyba mokre teraz będą moją ulubioną miejscówką, dosłownie, nie? Można się zamieniać w ogóle w rekwizyty. To w sumie teraz trzeba uważać na typów, bo tu się mogą chować cały czas. Ja sobie wezmę jakieś ammo do pompy w zasadzie, żebym miał, bo kurde, no nie ukrywam, że bieda trochę. Tam się nawalają typy, to będzie trzeba... O, tu kolejne mam ammo do pompy. Tam się ktoś nawalał. Dobra. Dobra, dostał, dostał, ale ode mnie dostał chłop. Dobra, dostał, dostał, za krzesło się przebrał chłop, ty. Czajcie bazę? Dobra, gościu, nie denerwuj mnie, bo... Dobra, dobra, leży, kolejny. Mamy... Jezu, nie mogę kucać, ja się tak przyzwyczaiłem do kucania, a tutaj nie można kucać, nie? To jest właśnie to. Dobra, mamy wyrwy obok, mamy 6 fragów, 22 osoby, przecież nawet strefa nie... Co jest grane? Przecież nawet strefa nie doszła do końca, jeszcze nawet się nie zaczęła... O kurde, ale słabo, 21 osób zostało. No dobra, nie wiem, dam radę chyba, co? XD, co jest w ogóle? Dobra, te splasze rzucę. Nie no, jestem zachwycony, ludzie, tą grą, naprawdę. Dobra, lecimy dalej, lecimy w stronę strefy. Już w zasadzie wszystko tu jest zlutowane. Kozak. Jedna z lepszych naprawdę tutaj rzeczy, która została dodana. Po prostu kozak totalny, <laughs> jaram się jak dziecko. Ale dobra, mniejsza, lecimy do wyrwy, dawaj. Najlepsza miejscówka moim zdaniem, najlepsza. Dobra, zobaczymy, czy gdzieś tu są typy. Opuścimy sobie tą strefę i będziemy mogli w końcu normalnie kucać. Mogli jakiś inny przycisk dać do tego, ale już dobra, ciul, już mniejsza. O, tu się nawalają, widzę, typeczki. A jak tu się nawalają typeczki, to ja oczywiście... Tu, o, tu jest więcej ich chyba. Tu jest więcej ich. Uuu. Let's go, let's go, let's go. Dobra, patrzcie, nawalamy ich.
Spadł 50 HP ma. Dobra, uciekł, uciekł. Gdzie on? Dobra, ja sobie pójdę zlutować te itemki, wiecie? Oj! Co jest grane? Co chłop mi w ogóle? No nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, bo tu zaraz zombiaki mi to wszystko rozwalą. Gdzie są te itemy? Gdzie wy się pozabijaliście? Tutaj się pozabijaliście. No to ja sobie wezmę tą pompę. Wezmę se... Nie no, tego skara to nie będę brał raczej, ale... Dobra, ile mam? Mam dużo maców wystarczająco. Dobra. Pójdziemy na tego typa szybko. Mamy tu jakieś macy? Mamy coś. Coś nie coś. Dobra, czekaj, czekaj, mordo, bo tu... Ja muszę cię podjechać tu. Chłop, co tam się stara w ogóle, ty. Nie mam maców, ty. Oh no. Dobra, tu mi chłop wyjdzie zaraz, nie? O! Dobra, ale prawie mnie porobił, nie ukrywam, że prawie mnie ten chłop porobił, blisko było, ale ja i tak byłem chyba lepszy, co? Dobra, mam mało HP i jestem na hita z zombiaków, więc ja uciekam, uciekam. Uciekam w ogóle słabo, bo nie miałem maców, nie? Dlatego ja tak w sumie grałem trochę bardziej pod orkę z tym typem. Ale mamy mimo wszystko 7 fragów i chyba polecimy na prawo po ognisko. Nie będę się na razie z tymi zombiakami walczył, bo po prostu nie ma sensu. Ale skupię się bardziej na leczeniu. No lipa, Jezu, ja wiecie co w ogóle zauważyłem, że jak ktoś nie ma maców, to musi grać z głową, nie? I myśleć, jaki może być następny ruch typa. Szczęście miałem, że mi ta bania wpadła, szczerze mówiąc, bardzo duże szczęście. Ale no, Jezu, i w ogóle grałem jak Bambik, jak bez maców ktoś jest, to <laughs> naprawdę taki ma movement Bambika, dosłownie. Ale dobra, ciul, ja się tego uleczę chociaż jednym bandażem na razie. Ognisko mam i tu jest następne ognisko. W ogóle dobrze, że teraz mamy ognisko. Będziemy mieć dwa ogniska. I wiecie co? Ja się zastanawiam, czy teraz nie położyć tych dwóch ognisk przypadkiem. Tych dwóch ognisk, no. Położymy sobie chyba dwa ogniska tu. Nie, nie, nie można. Dobra. Dobra, walić to. Nie będziemy się obradzać tutaj, obrabiać od tym. <laughs> Ogradzać, o, tego słowa mi brakowało. Ogradzać nie będziemy się tutaj tym drewnem, ale dobra, już ciul. Chociaż trochę się uleczymy ogniskiem. Już HP tutaj nam mniej więcej chociaż dopisuje, bo mamy stówę, a nie 3 HP, także jest gicior. No i mam nadzieję, że ta gierka będzie wygrana, nie? Mam nadzieję, że ta gierka będzie wygrana i macy, macy, przede wszystkim macy. Bo tutaj typy pewnie mają milion maców, a ja nawet nie zbierałem maców, zacznijmy od tego. Zmarnowałem trochę macy na pójście do tego typa, teraz go zabiłem na sklepowej sadybie.
A nie skupiłem się na oazie wcześniej, na łatce. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Jezu, ja już się boję kucać, bo zaraz się boję, że w rekwizyt się zamienię, ale dobra, już ciul. W ogóle ten kilof jest fajny, on się zamienia, ty. On teraz świeci, ale kozak, ja nie wiedziałem, że on taki jest reaktywny. Czyli dobra, no to kozak, kozaczek, kozaczek. Pokczampik, moi drodzy, pokczampik. Polecimy sobie na lawę, tutaj na ten wulkan. Mam nadzieję, że tam kogoś zobaczymy. No i lecimy, ale kurde, kozacko idzie, jaram się, naprawdę. Jeszcze tylko zobaczę, oj, kurde, o, strzelałem się. Strzelałem się, idę tam, tylko zobaczę tutaj się upewnić, czy się nagrywa, nagrywa się, dobra, kozacko. Dobra. Są i oni, są i oni. Nawalałem się ze strzelby, ale coś siebie zabić nie mogą. Ohoho. Są na górze, są na górze. O, chłop, ale dostał. Dobra, zrobimy tak. Się uleczymy. Chociaż trochę. Ten chłop się też pewnie zaraz uleczy. No, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja się bym uleczył chociaż do końca. Strefa w ogóle. No, gdzie on jest? Gdzie on tu idzie? Czemu ja w ogóle tak... Jezu, ale ta strefa jest teraz zrobiona do dupy. Dobra, zabiłem go. To jest najważniejsze na ten moment. Miał jakiegoś launchpada? Nie miał launchpada, nic. Powiedz, że mam launchpada. Kurde, nie mam launchpada. A mamy trochę daleko do strefy, tym bardziej, że będzie bija po dwa teraz i to mnie nie cieszy w sumie. To mnie nie cieszy i to bardzo mnie nie cieszy. Powiedz mi, że będzie jakaś apteka, cokolwiek. 47 HP. 47 HP. Launchpad jest, jest launchpad. Jesteśmy uratowani. Moi drodzy, jest launchpad. Dobra, lecimy sobie na chillku teraz.
Kocur, kocur totalny. Dobra, mamy 8 fragów. Też kurde się obawiałem trochę o tego ziomka, że nie dam rady, ale mamy 8 fragów. Także jest gicior. Zlikwiduję Czemu? Jak likwiduję? Co jest grane w ogóle? Czemu likwiduję? Dobra, coś jest nie tak chyba, co? Coś chyba mi się zbugowało, tak mi się wydaje. A dobra, mam full. Dobra, to tylko musimy się teraz zająć apteką. Ja się zastanawiam, czy po tego dropa nie podejść przypadkiem, bo no nie ukrywam, ile mam maców. Nie, nie będę marnował maców. Pójdziemy sobie tutaj, tak. Z tej strony... O, nie, to myślałem, że to są bandaże, to ammo do pompy jest. FPS-y mi trochę tak, kurde, dziwnie, albo może to herce w monitorze, bo FPS-ów tam w sumie dużo. Tak nie wiem, dziwnie mi laguje, przez co mi się dziwnie gra, ale mniejsza. Zobaczymy sobie, tam są jakieś macy, to ja bym w sumie poszedł po te macy. Są bandaże. Dobra, kocukr. Pokczampik. Są macy, trochę chociaż, i są bandaże. Czyli najważniejsza rzecz tak naprawdę. Chłop mi tu gdzieś wylądował. Dobra, ja tu nie będę ryzykował. Czemu nie mogę tu budować? Dobra, ja tak zrobimy. Zrobimy tak. Ja się uleczę tutaj na chillku. Nie będę się tutaj obawiał. 6 osób zostało, mamy 8 fragów. Więc powinno być git. W ogóle jedna z szybszych gierek moja w Fortnite, naprawdę. Nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz miałem 22 typa, z czego jeszcze pierwsza strefa nawet nie doszła do końca. Naprawdę dziwna, dziwna sprawa, dziwna sytuacja. No ale cóż. Dobra, tutaj widzę ziomeczka. Widzę ziomeczka. Tutaj ktoś do nas strzela. W sumie bardziej do niego strzela niż do mnie, ale dobra. My sobie polecimy tutaj. Sobie polecimy gdzieś tutaj. Mi się wydaje, że to będzie bardzo dobra miejscówka do tego, aby sobie podejść. Nikogo nie ma? Nie ma nikogo. Dobra. Czy tutaj ktoś... Żeby ktoś mnie zaraz ze snajpy nie zabił. Dobra. Może sobie trochę przebudujemy tutaj, co? Rzeczy. Mi się wydaje, że będzie najlepiej. Chociaż te dziury. No właśnie, no właśnie. Dlatego chciałem przebudować, bo... Dobra, to nam już nie będzie potrzebne. Przebudujemy sobie chociaż część rzeczy. Przy okazji trochę maców nazbieramy. Z tej strony bardziej może będę zbierał, bo jeszcze jak ktoś mi strzeli. Dobra, no i gicior. W sumie O Jezu. Chciałem zedytować, a trapa postawiłem. No dobra, cóż. No, unlucky, unlucky. Dobra, pozbieraliśmy co nieco. No i teraz możemy patrzeć tu. O. Dobra. Gdzie oni się strzelają? Gdzieś oni tu gdzieś strzelali chyba. Z tego co słyszałem. Albo nie słyszałem. Słyszałem źle w takim razie, najprawdopodobniej. Tam mnie ziomek strzelał na pewno, na N. Ale gdzie jest reszta? Dobra, 16 sekund, 5 osób zostało. No nie, no będziemy się starać to wygrać. Ja mam nadzieję, że tyle cegieł, ile mam, mi wystarczy w zupełności, ale... Jezu, jeszcze te herce mi spadły, ja nie czuję takiej płynności. Pewnie wy tego wyczujecie płynność, ale ja naprawdę nie czuję, nie wiem czemu.
Dobra, czyli tam będziemy musieli iść. Tam widzę ziomeczka. Dobra, tam się buduje typeczek. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. On już wie, że tu jestem. Ten typek, więc... Dobra. Dostał po bani, pięknie, pa. Dobra, oni się teraz będą nawalać. Ja sobie tutaj podejdę do nich. Dobra, za mną są chłopy jakieś? Nie, nie widzę. Nie widzę jakoś szczególnie. Tam się chłop obudowuje pode mną. Także będzie tutaj trzeba grać bezpiecznie. Za mną raczej nikogo również nie ma, także powinniśmy dać radę z tym. Typ w ogóle tutaj nie wiem, co on kombinuje. Typ tutaj próbuje, nie wiem co. <laughs> Chce mnie jakoś zabić pewnie, ale ja się chyba nie dam, ja się nie dam. Dobra, tam w ogóle gdzieś typeczek poleciał. Tam jest, dobra, tam dalej. No nie wiem, no jesteśmy w strefie. Tyle nam na razie powinno wystarczyć, a co dalej będzie, to zobaczymy. 5 osób, 4 oprócz mnie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będziemy się kampić, no. Dobra, teraz zauważył mnie. Ja sobie tak może dam te schody. Chcę się upewnić, że na pewno nikogo za mną nie ma. Mam dużo ammo do tego, do maszynowego, nie? Pistolet taktyczny, pistolet maszynowy. Jestem w strefie? Jestem chyba, nie? Na pewno. Chcę się upewnić. Jestem na poboczu. No, jestem. <laughs> Typ tu patrzy na mnie cały czas. Patrzy się. Gościu, ja się tobie nie dam, nie ma opcji. O, spadł na dół. Spadł niżej. Wow. To z takiego daleka ten pistolet tak bije? Dostał trochę ode mnie. O!
Ale to w tą stronę jest strefa. Ja w ogóle macu! Jezu, jaki ja mam problem z macami. O cię kurde, ciul. Pa. Ho w ogóle postawił launchpada, nie wiem w ogóle. On kurde. No i jestem, słuchajcie... Teraz można powiedzieć, że jestem w totalnej dupie, szczerze mówiąc, bo starczy mi jedna ściana. Więcej nic nie mogę zrobić. I teraz pytanie, czy ja porobię ich, czy nie. Co on tu kombinuje? Dostał, dostał, dostał! Dostał i dostał i to ode mnie bardzo dużo dostał. Znowu ta strefa idzie tak, kurde. Tu się chłop w ogóle... Dawaj mi macy. Dobra, mam macy, mam macy. Powiedz, że mam macy chociaż jakieś. Dawaj, dawaj mi ten pistolet. Mam macy, mam macy z typa. Dobra, to jest git. Dwie osoby zostały. Oni będą chcieli tu podjąć high ground na 100%, ale... Nie, nie mam je w strefie. Dobra, ja teraz muszę oszczędzać te macy. Jestem w strefie, także jest gicior. Gdzie oni, co tutaj oni kombinują? Kurde, ja bym tu spróbował, nie? Ja bym coś tu spróbował. Kurde, ta strefa tam idzie bardziej. No i co ja mam teraz zrobić? Jak chłop nade mną jest. Jestem w strefie. On jest tutaj gdzieś, nie? Porobiony, porobiony, moi drodzy. Nie mam maców. Chłop w ogóle co zrobił? Zbugowałem się trochę. Spadam na dół, spadam na dół, nie ma opcji. Piję poty, ja też wypiję. Znowu poleciał na high ground. Nie mam maców, no nie, słuchajcie, no nie mam już co zrobić. Mam 10 fragów i mam 1 na 1. Nie mam maców, także...
No jest, o, teraz to sobie porobiłem totalnie. Już nie, już, no. Nie, nie ma opcji, ludzie. Dobra, słuchajcie, były dwa te miejsce drugie, no niestety nie mogłem tego. Nie mogłem bardziej tego ugrać ze względu na to, że nie miałem maców, a chłop miał jeszcze impulsy, także no miał naprawdę przewagę. To było prawie, że nie do ugrania, a nawet jakby on wtedy się leczył i gdyby mu nawet przejął tą ścianę, to no nie mógłbym mu w zasadzie mu przejąć ściany, bo nie miałem maców nawet do przejęcia ściany, a on się jeszcze impulsował do góry i w ogóle no masakra. Dobra, ciul, moi drodzy, mimo wszystko daliśmy radę, także bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Standardowo, jeżeli nie macie jeszcze mojego kodu wpisanego w sklepie, to zapraszam bardzo serdecznie. Kod Jartu w zakładce sklep z przedmiotami. Także to było tyle ode mnie. Trzymajcie się, do zobaczenia i miłego dnia, moi drodzy. Siemano.